W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, pani wojewodo.
Dzień dobry, witam pięknie.
Co wiemy o alarmach bombowych, które docierają od 2 dni do szkół?
To wiemy, że jest to naprawdę kawał z bardzo, bym powiedziała, takiej półki, po pierwsze bardzo głupawej, po drugie bardzo niegodziwej, a po trzecie trzeba, jeżeli już zostaną znalezieni, odnalezieni autorzy tych dowcipów, trzeba naprawdę wyciągnąć mocne konsekwencje. Ja tylko przypomnę, że mężczyzna, który taki dowcip wykonał w stosunku do jednego z lotnisk na terenie Polski, dostał wyrok 1,5 roku więzienia bez zawieszenia i 100 tysięcy kary do wypłacenia. Przypominam to dlatego, żeby naprawdę powiedzieć, że reperkusje takich czynów będą ogromne, ponieważ na terenie całego kraju 663 szkoły takie alarmy dostały w ciągu ostatnich tych 2 dni. Na terenie województwa opolskiego 27 szkół, w 27 szkołach takie alarmy były wzniesione. Te wszystkie 27 szkół oczywiście zostało sprawdzonych i nie potwierdziły się oczywiście te wieści. Natomiast oznaczało to tyle, że maturzyści, którzy z natury rzeczy przed tym egzaminem dojrzałości są w stresie, mieli dodatkowe stresy, mieli dodatkowe przygody, które na pewno im nie ułatwiły tego egzaminu, pisania tego egzaminu. To jest po prostu karygodne i nie ma zgody na takie zachowania i wiem, bo jesteśmy po spotkaniu ze służbami mundurowymi, również pan minister Brudziński przekazał taki komunikat, że tego typu działania będą absolutnie w sposób jednoznaczny i kategoryczny ścigane i absolutnie nie ma zgody na takie działania. Ja wczoraj oglądałam w wiadomościach relacje z takich akcji. Jeden z młodych ludzi, maturzysta, tak bardzo gorzko powiedział, że chyba to jest albo głupota, albo dziecinada. I wie pani, jeżeli młody człowiek, 18-19-letni, takimi słowy określa te czyny, to to jest po prostu zamknięcie komunikatu na ten temat.
Tylko że pojawiają się takie informacje, że maile o tej samej treści docierają do szkół, podpisy są różne. Albo islamista, albo strajkujący nauczyciel, albo przeciwnik rządu, albo właśnie maturzysta. Ponadto adresy, z których są wysyłane te maile, wskazują na to, że to wychodzi z tak zwanego darknetu, czyli to już nie wygląda na po prostu głupi żart komuś, kto się nudzi. To jest trudniejsze do zrobienia po prostu?
Wie pani, nie chciałam dotykać tak, tego wątku politycznego, ale jednakowoż on się sam nasuwa. On się sam nasuwa, iż te akcje zostały przeprowadzone w sposób wyrafinowany, czyli rzeczywiście to nie jest ktoś, kto po prostu podniósł słuchawkę telefonu, bo się nudził i zadzwonił z taką informacją, tylko ktoś, kto szczegółowo przygotował taką akcję właściwie w całej Polsce, w różnych miejscach, tak żeby tak naprawdę dotknęło to wszystkich, we wszystkich województwach, więc widać, że skala akcji jest duża i przemyślana. A to oznacza, że rzeczywiście nie zrobił to ktoś młody, tylko ktoś, który miał jasno określoną intencję.
Mówi się nawet o całej siatce cyberprzestępców z międzynarodowymi powiązaniami. To mnie zastanawia.
To będą badały oczywiście służby i zobaczymy, czy to się potwierdzi. Natomiast ten wątek, o którym pani wspominała, że to jest ktoś, kto się mianuje przeciwnikiem rządu i przeciwnikiem systemu, w tej chwili jakby wysuwa się na pierwszy plan i w związku z tym no w ten sposób to traktujemy, że ktoś, używając po raz kolejny dzieci, usiłuje no, powiedziałabym w ten sposób, że no, zniszczyć to, co tak długo budowaliśmy, ten spokój, to bezpieczeństwo, ten wysoki standard funkcjonowania naszego kraju.
Bodajże małopolska kurator oświaty stwierdziła, że to jest pokłosie strajku nauczycieli.
Tak, ponieważ w wielu tych mailach, jak pani wspomniała, pojawiły się podpisy mówiące o tym, że to rzeczywiście niezadowoleni nauczyciele lub strajkujący nauczyciele i z wielu punktów na terenie naszego kraju takie informacje ze służb przychodzą i że rzeczywiście mogą być to osoby w jakiś sposób związane ze strajkiem nauczycieli.
Ale myśli pani, że nauczyciele przy całym szacunku dla nauczycieli mogliby zorganizować taką akcję przeprowadzoną przez właśnie Darknet?
Mam nadzieję, że nie posunęli się aż do tego, ponieważ jest to jednak grupa, która, no, jak wiadomo, ma pewną misję, pewien poziom zachowania, więc nie sądzę, żeby to była sama grupa nauczycielska, natomiast ktoś, kto sprzyja takim hasłom, o którym przecież powielokroć już mówiono, żeby zdestabilizować nasz kraj i właśnie wykorzystując jakby tą sferę oświaty, systemu oświaty i w ten sposób no, wzbudzić niepokoje społeczne.
Powołano specjalny zespół związany z Biurem do Walki z Cyberprzestępczością. Czy wiadomo coś więcej na temat działania tego zespołu?
O nie, <laughs> ten zespół działa, bym powiedziała, w takich mocnych zasadach pewnej poufności, bo przecież chodzi o to, żeby zespół bardzo skutecznie pracował i w związku z tym na dzisiaj to te informacje dotyczące pracy zespołu są dosyć poufne.
Mhm. Ale pojawiły się także informacje, że policja już 2 maja wiedziała o tym, że może nastąpić jakaś taka próba destabilizacji matur.
Tak, nawet informowaliśmy o tym państwa dziennikarzy. Te informacje pojawiały się również za państwa pośrednictwem. Takie komunikaty, powiem więcej, że nawet ta praca naszych służb jest bardzo efektywna, ponieważ pod niektórymi ze szkół wręcz pojawiły się patrole, żeby sprawdzić, czy te wytypowane przez nasze służby szkoły, w których hipotetycznie ewentualnie mogły się pojawić alarmy bombowe, czy rzeczywiście ma to potwierdzenie w rzeczywistości, więc
A na jakiej podstawie te szkoły typowano?
no tego nie wiem, to już jest <laughs> działanie służb, ale jak państwo wiecie, zostały postawione patrole przed wieloma szkołami w Polsce.
Mhm. A czy spodziewają się służby tego, że dzisiaj też takie maile do szkół dotrą?
Zobaczymy, zobaczymy.
Panie wojewodo, zmieniając temat.
Mam oczywiście nadzieję, że nie, bo taki klimat, który się tworzy wokół tych matur, poczynając od tego okresu strajkowego do samego przebiegu matur, poprzez to, że nawet klasyfikacje miały się nie odbyć, to no, powoduje, że rzeczywiście te matury w tym roku odbywają się no, w takim olbrzymim obciążeniu, zarówno dla maturzystów, jak i dla rodziców, ale myślę, że również dla obserwatorów całego tego stanu rzeczy. Ja ani matury nie zdaję, ani mój syn nie zdaje w tej chwili matury, ma 11 lat, ale też z takim wielkim poruszeniem obserwuję to, co się dzieje i mam takie poczucie, że nie mam wewnętrznej zgody na tego typu działania. Dlatego tym bardziej, jeżeli się okaże, że to jest zorganizowana akcja, a wszystkie przesłanki o tym świadczą, że jest to zorganizowana akcja, przygotowana z takim wielkim pietyzmem i ewidentnie po to, żeby zdestabilizować sytuację na terenie Polski, to wszelkie konsekwencje powinny być podjęte wobec tych osób, jeżeli już zostaną zidentyfikowane, złapane i absolutnie tutaj nie powinno być żadnej taryfy ulgowej.
Zmieniając temat, panie wojewodo, to zostały rozdysponowane pieniądze na Fundusz Budowy Sieci Dróg Lokalnych. Opolszczyzna dostała najmniej. Dlaczego?
To jest bardzo oczywista odpowiedź na to pytanie. Otóż jest ustawowy mechanizm przyznawania takich pieniędzy, algorytm związany z siatką dróg na terenie poszczególnych województw. Opolszczyzna rzeczywiście tutaj w tym Funduszu Dróg Samorządowych otrzyma w porównaniu z innymi województwami mniej. Najwięcej dostanie właśnie województwo mazowieckie, a to z tego powodu, że tam gęstość dróg jest największa i to wynika tylko i wyłącznie z ustawowego mechanizmu.
A wiemy dokładnie, ile dostanie Opolszczyzna?
W tej chwili będziemy dostawali te informacje, to jest
Najświeższa informacja.
najświeższy news, natomiast te pieniądze to będą te pieniądze, które zostaną przeznaczone właśnie na nasze drogi gminne, na nasze drogi powiatowe i już w przyszłym tygodniu będziemy podpisywali z naszymi samorządowcami umowy na te drogi, na remont, modernizację, budowę tych dróg, także już za chwileczkę wszyscy będziemy się tym cieszyli.
Gościem porannej rozmowy w cztery oczy jest dzisiaj wicewojewoda opolski Violetta Porowska. Na drugą część rozmowy zapraszam Państwa na naszą stronę internetową www.radioopole.pl. Pani wojewodo, radny Opola, który został wybrany do Rady Miasta z list Prawa i Sprawiedliwości, usłyszał zarzut kierowania pojazdem bez uprawnień. On jest zawieszony nadal w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości. Czekacie na dalsze kroki organów ścigania? Czy decyzja będzie podjęta co do jego osoby szybciej?
Nie, no ja myślę, że sytuacja jest bardzo czytelna na tę chwilę. Mówi pani o panu Arkadiuszu Szymańskim, który jest zawieszony do momentu rozstrzygnięcia postępowania. Postępowanie nie zostało rozstrzygnięte. To, że na pewnym etapie te zarzuty zostaną postawione, to było oczywiste, ponieważ pan Szymański w ogóle nie kwestionował tej sytuacji. Także wiadomo było, że otrzyma taki zarzut prowadzenia pojazdu bez uprawnień, więc teraz czekamy na rozstrzygnięcie postępowania i nic się w tej materii nie będzie wydarzało. To, co się miało wydarzyć, czyli zawieszenie pana Arkadiusza Szymańskiego, już nastąpiło.
Jeżeli chodzi o kolejny temat, to rząd przyjął projekt ustawy o przywracaniu połączeń autobusowych. 9 miliardów 600 milionów złotych na to ma być przeznaczone.
Tak, to jest bardzo dobra wiadomość, właściwie wiadomość z ostatniej chwili, bo z dnia wczorajszego. Wczoraj w Warszawie odbyła się narada wojewodów, na której dyskutowano tę ustawę. Ja muszę powiedzieć, że my już ostatnie tygodnie poświęciliśmy, mówię, mam na myśli wszystkich państwa wojewodów, poświęciliśmy na analizę tej ustawy. W bardzo takim, powiedziałabym, dynamicznym tempie pracowaliśmy nad zapisami różnego rodzaju uwagi, korekty. Przez cały czas były przekazywane pomiędzy nami, województwami a Warszawą. No i wczoraj ta ustawa została objawiona, ujrzała światło dzienne. To olbrzymie wydarzenie. Powiedziałabym, że olbrzymie takie fundamentalne wydarzenie w ramach funkcjonowania, no myślę, że całego transportu w Polsce, bo wszyscy mamy świadomość tego, jak bardzo likwidacja połączeń do najmniejszych miejscowości była dotkliwa dla obywateli, dla mieszkańców.
Miejscowości, które może nie mają wielu mieszkańców, ale jednak tam żyją ludzie i ci ludzie mieli problemy z dostaniem się do lekarza, z dostaniem się na zakupy, z dostaniem się do różnych ośrodków kultury, po cokolwiek, nawet do sąsiadów w sąsiedniej wiosce. A nie chodzi o to, żebyśmy ludzi zamykali w jakichś enklawach, tylko chodzi o to, żebyśmy im umożliwiali normalne funkcjonowanie. I ta ustawa przywraca takie możliwości. Już za chwileczkę będziemy na roboczo już pracować w poszczególnych województwach, również w województwie opolskim, by te połączenia, które są połączeniami już dawno zapomnianymi, z powrotem wróciły na drogi.
Mhm. Jak to będzie konkretnie wyglądało? Czy samorządowcy będą się zgłaszali do Urzędu Wojewódzkiego z prośbą o dofinansowanie danego połączenia, czy...
Tak, będziemy musieli oczywiście współpracować z samorządowcami i z firmami przewozowymi, bo bez tych partnerów się tego po prostu nie da uczynić. Po pierwsze, samorządowcy mają doskonałą wiedzę, które miejscowości są w największej potrzebie. Dlaczego mają tę wiedzę? Ponieważ to właśnie mieszkańcy tych miejscowości, małych przysiłków przyjeżdżają do gmin i proszą o takie połączenia. Więc tutaj rola samorządowców jest absolutnie fundamentalna, ale również fundamentalna jest rola przewoźników, którzy mają wiedzę tą, powiedziałabym, czysto operacyjną, czyli jak można poprowadzić takie połączenia, które wydawałoby się, że absolutnie są bardzo kosztowne, no i jakby do tej pory nie było możliwości ich przywrócenia. I co zrobić, żeby te przywrócenia były jak najtańsze z jednej strony i jak najlepiej, żebyśmy wykorzystali te pieniądze, które przyjdą również na teren województwa opolskiego. I chodzi o to, żebyśmy tych połączeń mogli mieć jak najwięcej, tych nowych, odtworzonych połączeń.
A jakie są szczegóły tej ustawy, którą rząd przyjął? Wiemy, jaka jest kwota ogólna na całą Polskę.
8 na całą, tak, 80 groszy na kilometr, wozokilometr, to się tak nazywa <laughs> nieładnie, więc to są tak naprawdę najważniejsze kwestie, czyli te kwestie finansowe, bo przez cały czas kwestia rozbijała się o pieniążki, mówiąc krótko, czy coś się opłaca, czy coś się nie opłaca.
Mhm.
I dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, na których drogach te połączenia będziemy mogli po prostu przywrócić.
A ile czasu może upłynąć od momentu przyjęcia tych dokumentów do momentu pojawienia się nowych autobusów na tych trasach, które do tej pory nie były obsługiwane?
Wczorajszych zapisów?
Bo to są rozmowy z samorządowcami, to jest kwestia znalezienia przewoźnika, to jest kwestia ustalenia rozkładu jazdy. Ile to może potrwać?
Chcielibyśmy, żeby to potrwało jak najszybciej. Rzeczywiście ma Pani rację, te rozmowy nie będą łatwe, nie dlatego, że nie ma dobrej woli ze wszystkich stron, bo ta wola absolutnie jest, wręcz powiem więcej, oczekiwanie jest olbrzymie. Nawet wczoraj byłam w Kędzierzynie-Koźlu i rozmawiałyśmy z panią starostą tudejową, która Wręcz zapytywała, jak szybko będziemy mogli to organizować, bo powiat kędzierzyńsko-kozielski jest w trudnej sytuacji, kiedy przewoźnik zrezygnował całkiem nie tak dawno, no i rzeczywiście tam tych połączeń nie ma, więc samorządowcy sami się dopytują.
Mhm.
Natomiast kwestia jest takich detali operacyjnych, wyliczenia kosztów, stworzenia nowego rozkładu jazdy, czy te połączenia mają być bardziej rano, w południe, po południu, wieczorami, no do jakiej grupy dedykować te połączenia, czy dedykujemy te połączenia mieszkańcom, powiedziałabym, w takim aktywnym, czy na przykład dzieciom, które dojeżdżają do szkół. No te wszystkie pytania będzie trzeba przeanalizować i znaleźć na nie dobre odpowiedzi po prostu, bo na pewno będzie tak, że no musimy jak najefektywniej wykorzystać te pieniądze, a wykorzystanie najefektywniejsze, czyli musimy znaleźć te miejsca, one na pewno są już zdiagnozowane, ale one muszą zostać położone na stole, te miejsca, które mają największe potrzeby, mówiąc krótko, i zrobić taką bym powiedziała, no taką siatkę tych połączeń, które no, będą najbardziej satysfakcjonowały mieszkańców z jednej strony, a z drugiej strony będą mogły jak najwięcej tych mieszkańców, no mówiąc krótko, przewozić.
To jeszcze na koniec jedno pytanie z tej puli prawie 10 miliardów złotych na przywrócenie połączeń. To jest tak, że każdy region otrzymał określoną kwotę. Czy regiony będą wnioskować do Warszawy, wskazując na to, jakie są potrzeby, ile potrzebują pieniędzy na przywrócenie połączeń tam, gdzie ich nie ma?
Będziemy wskazywać, jakie są nasze potrzeby. Tam jest oczywiście algorytm, ja jeszcze go nie znam, to jest jakby, no, świeża informacja, tak jak mówiłam, z wczoraj.
Mhm. To jest świeże.
Wczoraj na naradzie wojewodów została przedstawiona ramowo ustawa, natomiast będziemy przedstawiali swoje potrzeby.
Dziękuję bardzo za rozmowę Państwa i moim gościem była Violetta Porowska, wicewojewoda opolski.
Dziękuję pięknie.
W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.